Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym eKawaZTurniakiem, spotkaniu eKawaZTurniakiem, a więc Jarek, kawa w dłoń, żeby było, że zaczynamy od kawy. Masz kawę przygotowaną? Nie masz.
To nie mam kawy, mam wodę z cytryną, więc
No dobrze, słuchaj, jest okej. Ja tutaj też nie będę ukrywał, że tu nie ma kawy, tylko jest inny napój, <laughs> ale tytuł jest i musi być.
<laughs> dobrze, nie wnikajmy co.
Słuchajcie, tak. Słuchajcie, zaprosiłem Jarka. Jarku, byśmy tu zaczynając wcześniej chwilę rozmawiali, kiedy myśmy się poznali. Powiedziałeś, że parę lat temu na spotkaniu audytorów wewnętrznych, tak? Coś takiego sympatycznego.
Tak jest, spotkanie Stowarzyszenia Audytorów Wewnętrznych w Polsce, tak jest.
No właśnie, jakbyś mógł powiedzieć o z jednej strony twoje primo voto, kim jesteś z zawodu, a drugie, od kiedy te rzeczy związane porażką.
No ja generalnie od trzydziestu paru lat zajmuję się informatyką, od, od programisty do menadżera i w tej chwili to, co głównie robię i lubię robić, to jest praca przy jakichś takich większych projektach. Tym się zajmuję zawodowo na co dzień.
Mhm.
Natomiast od paru lat mam taką pasję, którą się bardzo poważnie zajmuję, która <laughs> zajmuje mi też wiele godzin dziennie w sumie. Mianowicie uczę, jak uczyć się z porażek. Ja nazwałem to porażkologiem, żeby nie, nie musieć takiej dużej konstrukcji słownej mówić. Trochę ściągnąłem z marketologii, z marketingu. O, dobrze. Trochę ściągnąłem z...
A, anyway.
<laughs> Natomiast no, to, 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 co robię w ramach Fundacji Dobra Porażka, którą założyłem razem z, z grupą osób, wspieramy ludzi, wspieramy organizacje w umiejętności wyciągania wniosków i nauk, różnego rodzaju nauk z porażek, które ponieśli. Niecelowo, po prostu się przydarzyło.
No tak, tak wyszło.
I przede wszystkim uczymy, jak sobie z tymi porażkami radzić, jak wyciągać z nich wnioski i jak przekuwać te wnioski na zwiększenie szans na osiągnięcie sukcesu w przyszłości.
Mhm.
I to nie jest jakiś taki buzzword, bo to po prostu działa, tak? To zostało już nieraz udowodnione, nie tylko przeze mnie, że jeżeli będziemy potrafili wyciągnąć konkretne wnioski i umieć je zastosować, umieć je wdrożyć, bo to jest najważniejsza część tej zabawy, no to naprawdę to, co będziemy robili w przyszłości, będziemy robili dużo skuteczniej, dużo bezpieczniej pod kątem właśnie nieponiesienia porażki. Także w sumie można powiedzieć, że cała nauka na błędach polega na tym, żeby się nauczyć, jak osiągać w przyszłości sukces.
Okej, czyli lessons learned, jak mnie tam kiedyś, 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 pamiętam już <clears throat> na początku kariery zawodowej ktoś powiedział lessons learned, to są takie lessons learned, tylko troszkę opakowanie inaczej, no jednak wyciągnięcie tej porażki na, na, na ten, a powiedziałeś, twój zawód to menadżer informatyki.
Znaczy, to jest jedna z funkcji, jedna z ról, które robiłem. Tak, teraz po prostu pracuję, pracuję przy takim większym projekcie, natomiast no, zajmowałem się od programisty przez analityka, po szefa zespołu deweloperów, różne rzeczy robiłem w obszarze informatyki.
No to... No i teraz pytanie moje pierwsze, jak networking przydaje się w karierze, w biznesie?
Wiesz co, to wszystko zależy od celu, tak? Co, co, co chcemy osiągnąć. Znam takie osoby, tak,
Jaka jest funkcja celu? Ja to tak mówię jako inżynier. Jaka jest funkcja celu?
<laughs> dokładnie. Jeżeli, jeżeli znam takie osoby, które po prostu chcą tylko robić swoją robotę i jakby niespecjalnie rozglądają się na zewnątrz, niespecjalnie chcą być gdzieś widziane. I ja tak trochę tą swoją karierę informatyka traktuję, że nie, jakby nie promuję jej, nie, w sensie, że nie, nie, nie pokazuję się z tym tematem gdzieś na zewnątrz. Natomiast to, na czym mi zależy, to jest właśnie promowanie tego, co robimy w ramach fundacji. No i tutaj staram się jak najszerzej informować otoczenie, informować środowisko, docierać do nowych ludzi. Stąd między innymi wystąpienie na stowarzyszeniu, na konferencji Stowarzyszenia Audytorów, Audytu Wewnętrznego w Polsce, tak to się nazywało.
Mhm.
Stąd między innymi wywiad u Ciebie, stąd między innymi na przykład wywiad na takim portalu jak oplotki kropka p l, czyli takiego, takiej grupy głównie pań, które zajmują się, zajmują się propagowaniem robótek ręcznych.
Mhm.
I, i w różnych takich trochę może czasami dziwnych miejscach, gdzie możemy podzielić się tą wiedzą, tymi umiejętnościami, tymi metodami właśnie związanymi z tym, jak uczyć się na błędach.
Mhm.
To jest coś, na czym nam zależy, to jest nasza misja, z którą chcemy jak najszerzej po prostu dotrzeć do ludzi.
Okej. Czyli tą sieć kontaktów uważasz, że bez tej sieci, no to trudno by byłoby tą twoją ideę wnieść w świat, więc to jest coś, co dla ciebie. A dużo was jest w ogóle w tej fundacji założycieli?
Dokładnie. Założycieli to nie jest dużo, bo to są dwie osoby, natomiast w tej chwili jest nas, niech ja policzę, sześcioro
Aha. Okej, super.
współpracujących osób. No wszyscy, wszyscy pracujemy społecznie, wszyscy mamy bzika trochę na temat uczenia ludzi, każdy uczy trochę różnych, trochę podobnych rzeczy.
Aha.
Natomiast no, mamy tutaj duże takie poczucie tego, że ważne jest, żeby wiedzieć, jak podejść do błędów, żeby podejmować działania, nie bojąc się, że możemy ponieść porażkę, bo wiemy, jak sobie z nią po prostu poradzić.
Mhm.
No.
Świetnie. I drugie pytanie to jest takie, ja po tam mniej więcej tysiącu wydarzeniach, na których robiłem networking, wpadłem na taką pomysł, ustrukturyzowało mi się to taką metodę pięć P networkingu, czyli przygotowanie, przełamanie lodów, pogaduszki, pogawędki, przemieszczanie się i podtrzymanie relacji. Które z tych pięciu P tobie przychodzą łatwo, a które są takie, no nie zawsze nie były komfortowe?
Wiesz co, jeżeli chodzi o komfort, to na pewno jak pierwsze jakie było?
Przygotowanie. Ty jako informatyk, przypuszczam, się przygotowujesz dobrze.
Przygotowanie? Tak, wiesz co, staram się zawsze, chcąc nawiązać relację z nową osobą, staram się zawsze przygotować na to spotkanie, natomiast zawsze staram się zachować taki balans pomiędzy tym, co chcę wiedzieć o tej osobie przed poznaniem jej, a tym, co chciałbym sam jakby sam odkryć, tak?
Mhm.
Dlatego jak na przykład robię z kimś wywiady, to nie, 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 nie czytam, nie oglądam jakichś dużo ich, jej wcześniejszych wypowiedzi.
Aha.
Jedną, dwie, tak żeby złapać po prostu kontekst. Staram się z taką osobą porozmawiać wcześniej przed takim spotkaniem, żeby później w trakcie wywiadu też jakby moja ciekawość nie polegała na tym, że mechanicznie mówię jakieś pytanie, a co się wydarzyło, kiedy, a co, ile tam, bo już może słyszałem o tym wcześniej, tylko żeby to faktycznie, tak, tylko żeby faktycznie to było świeże, żeby to było takie naturalne.
Aha. Aha. Znasz już kontekst, tak.
A drugie P było jakie?
Okej. Przełamanie lodów, czyli pierwsze przygotowanie się, przełamanie lodów.
Tak, to tutaj fajnie, fajnie mieć jakąś metodę, którą trzeba przygotować wcześniej. Ja sobie wymyśliłem coś takiego jeszcze w czasach, kiedy prowadziłem właśnie spotkania Fuck Up Nights, jak, i, i potrzebowałem prelegentów na te wydarzenia, tak? No, wyobraźcie sobie, że podchodzi do was człowiek i mówi: słuchaj, czy przyszedłbyś do mnie na spotkanie i przed grupą osiemdziesięciu, stu osób opowiedział o swojej porażce.
Mhm.
No to tak trochę dziwnie, nie?
No.
Więc wymyśliłem sobie coś takiego, że miałem takie wizytówki, o.
O, fuck.
I jak na spotkaniu, jeszcze to były czasy, że wizytówki się wręczały, jak na spotkaniu wręczałem wizytówkę i to celowo wręczałem tą stroną dokładnie, nie?
Aha, aha, aha.
No i teraz jak ktoś zobaczył nazwę Fuck Up Nights, to, to jak myślisz, to było pierwszą rzeczą, którą zrobił?
<laughs> Tough question. <laughs> Nie no, zapytał, what the fuck, no. <laughs>
Dokładnie, o co chodzi, nie? Co to w ogóle jest? I w tym momencie już była okazja do tego, żeby sobie porozmawiać, żeby tą osobę zainteresować, żeby powiedzieć, czym się zajmuję, żeby powiedzieć, na czym mi zależy, żeby powiedzieć, kogo szukam, tak?
Come on. No tak, tak.
I, i to na początku wyszło trochę niechcąco, ale zaobserwowałem, że to po prostu działa, nie?
Czy miałeś icebreaker? Po prostu artefakt, artefakt, który był icebreakerem.
Tak, miałem te... Tak, no i to, u mnie to była wizytówka, u kogoś innego może to być coś, co będzie trzymał w ręku, nie wiem, książkę może sobie trzymać, tak?
No tak, tak.
Albo to może być na przykład, jeżeli mówimy teraz o jakiejś zdalnej pracy, wysłanie jakiegoś artykułu, który będzie pasował, tak? Albo który będzie intrygował. Także no, to, to mogą być różne rzeczy, natomiast warto sobie znaleźć jakiś taki myk, jakąś taką metodę, jak spowodować, żeby nie tylko ty, żebyś nie tylko ty chciał powiedzieć, czy chciała powiedzieć do, do, do kogoś, ale żeby ten ktoś się do ciebie odezwał i zapytał, what the fuck.
Tak. <laughs> Świetnie. Czy pierwsze mówisz jako taki umysł analityczny, przygotowujesz się, znalazłeś sposób na przełamanie lodów, a które z pozostałych rzeczy jak ci idą? Czyli pogaduszki, pogawędki, przemieszczanie, pogaduszki, pogawędki, przemieszczanie się.
To przypomnij jeszcze, co tam było. Pogaduszki, pogawędki, one są łatwe, jeżeli właśnie przełamiemy lody, jeżeli jesteśmy przygotowani w odpowiedni sposób, tak? Nie, nie przesadzajmy z tym przygotowaniem, bo jak, jak zaczniemy już tam wyciągać jakieś rzeczy, o których ktoś może chciał zapomnieć przed dziesięciu czy piętnastu lat, to może niekoniecznie ta osoba będzie chciała o tym rozmawiać, nie?
Tak.
A takie historie też mi się zdarza, mi się przydarzały.
Aha.
Natomiast no, trzeba mieć po prostu jakiś temat i niekoniecznie na temat pogody czy, czy, czy aktualnej konferencji, ale jeżeli właśnie będziemy wiedzieli, czym się, sami się przedstawimy, czym się zajmujemy i będziemy potrafili na ten temat coś fajnego, coś ciekawego, jakąś historię, czy, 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 czy coś, czego ta druga osoba może nie wie powiedzieć, no to wtedy już jesteśmy na dobrej drodze, żeby ta, to, tą pogaduchę, tą pogaduchę pociągnąć.
Jeżeli nawet jesteśmy takimi osobami, jak zazwyczaj się informatyków traktuje, to nie, że trochę tacy, wiesz, introwertyczni, zamknięci w sobie i tak dalej, to, to poszukajmy takich tematów, na które możemy się mocno rozgadywać.
Aha.
Ja mam parę takich wątków, na przykład o porażkach, że ciężko mnie zatrzymać, natomiast też staram się dawać drugiej osobie coś powiedzieć. To też jest bardzo istotne, tak?
Pole, tak.
Trzeba po prostu też posłuchać tego, co druga osoba ma do powiedzenia.
Czyli rozumiem, że z żadnym z tych pięciu P nie masz problemu. Przygotowujesz się, masz narzędzie do przełamania lodów i masz, czy, czy to, to, to z networking nie jest dla ciebie jakimś tam wyzwaniem.
Wiesz co, przyznam się, że mam jedno wyzwanie związane z tym, że jak ma się dosyć dużą sieć kontaktów, na tyle dużą, na ile ma się możliwości, a, a, albo właśnie przekraczającą te możliwości, o w tą stronę zmierzam.
Różne konstrukcje mózgu mają różne ten, nie? Według Dunbara sto pięćdziesiąt pięć osób, no ale ja mam tam dwadzieścia parę tysięcy na LinkedInie, wizytówek ze czterdzieści tysięcy i tam nawet z trzy tysiące ogarniam całkiem nieźle.
Tak, tak. No właśnie ja, ja mam niestety problem z czasem, żeby to wszystko jakoś tak na bieżąco ogarniać, także od czasu do czasu mam wyrzuty sumienia, że nie do każdej z tych osób jakoś tak indywidualnie jestem w stanie dotrzeć, zamienić nawet parę słów, czy, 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 czy napisać parę słów.
Aha.
Także to, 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 to jest dla mnie pewnego rodzaju wyzwanie.
Chcesz mieć mały tip ode mnie dzisiaj na ten temat?
No pewnie.
Słuchaj, tip jest bardzo prosty, bo ty masz cztery tysiące kontaktów, tak jak widzę w tej chwili na LinkedInie z małym ogonkiem. Teoretycznie rzecz biorąc, <clears throat> jak ja mam te dwadzieścia dwa tysiące, to dziennie około dwadzieścia osób ma urodziny. Czyli jeżeli weźmiemy, jeżeli weźmiemy, to jest mniej więcej, to ile dziesięć procent byłoby dwa tysiące dwieście, to jest jeden procent, jedna dziesiąta procenta, nie? Czyli jak masz cztery tysiące, no to prawdopodobnie będziesz tego tam miał parę osób dziennie ma urodziny i tam ci się wyświetla. No i wtedy wysyłasz. To jest proste jak budowa cepa, zajmuje ci to dosłownie chwilę czasu, masz y, jakiś gotowy tekst, wysyłasz, no i z tych, mnie z tych dwudziestu paru jedna czwarta odpowiada. Czyli załóżmy, jak będziesz miał cztery osoby, no to codziennie jedna ci odpowie, ale wiesz, ty swoją robotę zrobiłeś, jesteś kryty relacyjnie. <laughs> Tak, także te, no fajnie, a tutaj to pytanie kolejne jest bardzo, tu będzie takie, no właściwie nie na miejscu, nawet się śmieję, bo ja cię pytam, <laughs> jaka największa porażka networkingowa, a jest to tu goście od, od porażek pyta, czy porażkę, no, no właśnie.
Okej.
Największa porażka twoja i sukces networkingowy, networkingowy.
Wiesz co? No, sukcesem, dla mnie sukcesem networkingowym na pewno jest to, że w momencie, kiedy zgłaszam się, kiedy odzywam się do osób, które potencjalnie mogłyby być prelegentami, czy na Fuck Up Nights, czy teraz na Dniu Porażki, to bardzo mało osób odmawia, z, w ogóle odmawia, tak? Chciałem powiedzieć, że z innych powodów niż brak czasu, ale generalnie bardzo mało osób odmawia.
Tak.
Jest to dla mnie z jednej strony docenienie trochę tego, co tutaj robimy w ramach fundacji, że gdzieś tam jesteśmy widocznie rozpoznawalni, nawet jeżeli ktoś od razu nie załapuje, o co chodzi, to sobie przez ciekawość nawet wejdzie gdzieś tam na jakąś stronę i, i poczyta i, i zdarzały się sytuacje, że ktoś mówi, ja nie mam nic do opowiedzenia, a na drugi dzień z samego rana się odzywał, mam, chcę przyjść, mam fajne historie, chcę się tym podzielić.
No tak. Nagle.
Jeżeli chodzi o porażki, wiesz co, z networkingiem jakoś nie przypominam sobie specjalnie takich sytuacji.
No okej. Że jutro rano sobie przypomnisz, no.
Pewnie tak, to, to wtedy ci napiszę.
Tu na Facebooku napisz, na Facebooku.
Natomiast tak, natomiast no też zdarzały się takie osoby wśród ludzi komentujących na przykład, czy prelegentów, czy, czy samo wydarzenie, które no to komentarze miały taki typowo trollowy charakter, nie? Ale nie wiem, czy to można zaliczyć do porażki, w, no ale tak, tak po prostu się zdarza, zawsze jakiś taki procent malkontentów jest, nie?
Aha. Co porażka, ta porażka dla mnie jest wtedy, kiedy, porażka wtedy, kiedy człowiek sobie z tym nie poradził dla mnie, bo jak sobie radzi, to jest okej, nie? Ja mam na przykład na wśród tych dwudziestu paru tysięcy jest tam czterech troli, z tym, że to nie są do końca troli, to są bardzo inteligentni ludzie. <clears throat> Jeden nawet pan Artur K. ma M B A napisane, e, prawda? Drugi doktor, trzecia koleżanka bardzo sprawna w sprzedaży, tylko po prostu są nadmiernie krytyczni i to, czego ja mówię przy pierwszym P, nie rozumieją konwencji LinkedIna albo jej nie akceptują.
Mhm.
Znaczy uważają, że to jest wszystko głupie, durne, że tu się miziają i tak dalej. No tak wygląda życie i tyle.
Mhm.
No i jak gdyby, no, ja powiedziałem, inna konwencja jest, kiedy zachowujesz się na meczu piłkarskim, inna na, na, na jakimś koncercie, inna w operze, inna w operetce, inna w kawiarni. W związku z czym oni nie rozumieją, że tu jest taka konwencja i albo mi się podoba, albo mi się nie podoba. No i tam, wiesz, dowalają. No i tam przez moment się chwileczkę tam boksowałem, jednego odciąłem, drugiego już jakoś, jakoś mnie już tam nie, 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 drugi, trzeci, nie, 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 nie tego. Jest taki pan Christopher <clears throat> Esz, też taka sama sytuacja, bardzo, a to są wyjątkowo inteligentni ludzie, oni widzą, że to wszystko to jest jedna wielka chucpa, tylko my wiemy i sobie jakoś potrafimy w mózgu z tym poradzić, a oni sobie nie potrafią poradzić i walą wszystkim, wiesz, a co jesteście idioci, co wy tu robicie w ogóle, o ja, o jacy inteligentni, fajni ludzie, no. Gdzieś tam im zabrakło kawałka inteligencji emocjonalnej.
Wiesz co? To, to trochę tak jak, jakby na weselu oczekiwać, że będzie się rozmawiało o poważnych sprawach, nie?
No dokładnie, przyszli wszyscy się pobawić i sobie mówią, na tą paną pięknie wyglądać i tak dalej.
Dokładnie, nie?
No masz na ten temat swoje zdania, na ten nie będziesz na weselu robił obciachu, nie? Więc, więc, no więc to jest właśnie dokładnie ta sytuacja. Także wydaje mi się, że kwestia, czy sobie z tym poradziłeś, czy nie. Czy jak się dałeś wkręcić, wciągnąć, tam wiesz, poleciało w jakieś dziwne obszary, to, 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 to była porażka. A jak nie, to to, że są. Nawet niektórzy mówią, to jest miara twojej popularności, miara twojej... <laughs>
Nie, hejterów, hejter, hejterów jako takich nie miałem, miałem trochę takich przykrych sytuacji, kiedy właśnie były jakieś komentarze odnośnie na przykład jednego z gości Dnia Porażki.
A.
Co ciekawe też właśnie, nie wiem, czy nie jedna z tych osób, które wymieniłeś, bo tak mi się kojarzy.
Aha. Aha.
No ale tutaj krótko po prostu napisałem, z jakiego powodu panu dziękuję już za uwagę i wyłączyłem pana z grona znajomych. Tak?
No słuchajcie, można, można marnować czas na, na dyskusję, natomiast nie karmimy trolla, dokładnie.
To świetnie. Tak. Nie karmimy trolla. Nie karmimy trolla. Tak, mówię, to ja, ja ich nie wiesz, bo dla mnie tacy trolle to są tacy generalnie ludzie zapiekli, nie, nienawistnicy, jak widzę na Facebooku i tacy, którzy no, mają fejkowe konta, tu na LinkedInie tych fejkowych jednak kont jest dużo mniej, ci ludzie no aż tak tacy nie są, dlatego oni poszli w stronę takiego intelektualnego hejtu, czyli on jest taki pokazujący, że no, są tam jakieś no, plusy dodatnie, plusy ujemne, że jest ileś jeszcze odcieni, których my nie wzięliśmy pod uwagę, a myśmy ich nie wzięli albo świadomie, albo po prostu no też człowiek się czegoś uczy, a zamiast na człowiekowi na priwa napisać, albo mięciuteńko nas tam, wiesz, zobaczyć czy, to walą między oczy, no i samo życie.
Mhm.
A sukces networkingowy?
To wiesz co, to dwie rzeczy mi się teraz skojarzyły, tak króciutko się postaram.
Aha. Aha. No przepraszam.
Pierwsza rzecz, fajnie jest, jeżeli mamy w gronie znajomych kogoś, kto ma krytyczne podejście do tego, co robimy.
Tak, tak.
To jest super cenna rzecz. Naprawdę każdemu życzę osoby, która potrafi to krytyczne podejście jakoś pokazać, tak?
Dać feedback, dać feedback, tak.
I, i ja mam parę takich osób i bardzo sobie, one wiedzą, kto to jest, <laughs> i bardzo sobie cenię dyskusję, tak, szczerze pozdrawiam, bardzo sobie cenię dyskusję z nimi.
Pozdrawiamy.
I też się zdarzało, że pod wpływem tego, co mówili, albo zmieniałem trochę swoje zdanie na temat jakiegoś tematu, o którym dyskutowaliśmy, no bo przekonali mnie po prostu argumentami, albo nauczyłem się lepiej argumentować to, o czym mówię. Tak, to jest jedna rzecz. I co drugiego chciałem jeszcze powiedzieć? I zapomniałem. Sorry.
To nie szkodzi. No to wiadomo. A teraz sukces jakiś, czy przechodzimy do ostatniego pytania?
Wiesz co, sukcesem na pewno jest to, że gdzieś tam w zasięgu fundacji mamy w tej chwili kilkaset osób, do których zawsze możemy się odezwać z prośbą o wsparcie.
Sukces networkingowy.
Zawsze dostajemy od nich pomoc, zawsze jeżeli jest jakieś wydarzenie, są chętni do tego, żeby nas wesprzeć. I z tego powodu, że jesteśmy fajni, sympatyczni i robimy fajne rzeczy.
Ociekamy zajebistością.
Natomiast no też, <laughs> tak, ociekam. Natomiast też, też z tego powodu, że widzą dla siebie pewien, tutaj pewien potencjał, pewną korzyść i to jest fajne, dlatego że wymieniamy się jakby tymi wartościami, które sobie tak. oferujemy. Także to, to, to myślę, że to jest po prostu fair.
To ostatnie pytanie, mianowicie, no kiedy będzie można spotkać to twoje towarzystwo uczące się na błędach, na porażkach, kiedy będzie event i jak tam się na niego dostać?
Kolejny, my, my robimy taki event, który się nazywa Dzień Porażki. Ja się śmiałem, że robi, zrobiliśmy do tej pory dwa i pół, dlatego że był, pierwszy był w dwa tysiące dziewiętnastym roku, na żywo jeszcze, drugi miał być w dwa tysiące dwudziestym, dwunastego i trzynastego marca.
Aha.
Teraz zagadka, to się wydarzyło dwunastego marca.
Pamiętamy znakomicie.
Tak? Tak, lockdown był ogłoszony, więc ja po prostu dziewiątego marca wieczorem y, Odwoływałem w ogóle całe wydarzenie i prelegentów, wszystkich ludzi, natomiast z, ty, z częścią prelegentów, którzy byli w Warszawie, zrobiliśmy nagrania, udostępniliśmy je tym wszystkim osobom, które wcześniej płaciły za wejściówki i to była ta właśnie to pół.
Lockdown, tak.
Natomiast w październiku w zeszłym roku była pełno, pełnowymiarowa edycja online, która była dużym sukcesem a propos porażek.
To kiedy w tym roku?
W tym roku trzynastego października to już będzie taka tradycyjna data, która została przez Finów.
Kiedy? Będzie piątek może? Spojrzę w kalendarzu, to będzie piątek, trzynastego października.
Wiesz co, to chyba wtorek jest, jeżeli dobrze pamiętam.
O. <laughs> Szukaj, kiedy będzie piątek.
<laughs> Niestety nie udało się trzynastego w piątek.
O, patrz, w marcu był trzynasty, a nie
Natomiast jest to, jest to, jest to Międzynarodowy Dzień Porażki, także wpasujemy się po prostu Day, for, Day of Failure.
A, super, super. No to słuchajcie, Jarka będziecie mogli zobaczyć na żywo w jego anturażu z jego zespołem. Mam nadzieję, że jeżeli macie jakieś seksy porażki, to się z nimi podzielicie. Także bardzo, Jarku, ci dziękuję za udział w dzisiejszym naszej e, kawie i czy właśnie ty woda, a ja jakieś tam inne płyny. Tym niemniej, jak bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję. No i cóż, zapraszam do uczestnictwa w twoich wydarzeniach, bo myślę sobie, że, że one są rzeczywiście wartościowe i jeśli człowiek ma zdrowe ego, to te porażki wychodzą na zdrowie. Jeszcze raz bardzo ci dziękuję, Jarku.
Dziękuję za zaproszenie, dziękuję wszystkim za wysłuchanie.
Cześć, do zobaczenia.
Cześć.